Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to Claas Axion osiemset pięćdziesiąt. Ciągnik z dwa tysiące ósmego roku z przebiegiem sześć tysięcy sześćset czternaście godzin pracy. Jak wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik wyposażony w przedni tuz, przedni W O M, oczywiście amortyzowaną przednią oś. Jest praktycznie cały w oryginale. Maski, błotniki, felgi, schody, tuzy, belki, komin niemalowane. Opony przód w rozmiarze czterysta osiemdziesiąt siedemdziesiąt R trzydzieści. Tył oryginalne pierwsze opony z ósmego roku w rozmiarze sześćset dwadzieścia siedemdziesiąt R czterdzieści dwa. No tak, tutaj nic nie jest malowane. Dupa tak samo nigdzie tutaj nie malowana. Dwa nowe wieszaki dali nam na zachodzie. Kręcące się. Opony przód oryginalne, ale jeszcze pięćdziesiąt procent. Ciągnik chodził w beczce dodatkowo. Sprawowało się w miarę nieźle. U nas w beczce. Podłoga ładna. Do końca nie posprzątana po mojemu, ale nie dziurawa, ani nie powycierana. W porządku, trochę piachu chłopaki nie posprzątali. Oryginalny fotel pasażera, oryginalny fotel kierowcy. Ładna, czysta podsufitka. Klimatronik, radyjko jest. Skrzynia Dyna sześć. Zamykam się i włączam klimę. sześć tysięcy sześćset piętnaście godzin pracy. Stawię sobie kierownicę. Panel oświetlenia. Klima. Klima działa. Działa, chłodzi bardzo dobrze.
Panel oświetlenia, włączniki, ośki, tryb jazdy polowy, szosowy, włącznik blokady napędu, przełączniki pokrętła D H R-u, cztery rozdzielacze mechaniczne i lewarek od skrzyni D na sześć. Próbujemy kawałek się przejechać. Spuszczam ręczny. Spuszczam ręczny. Eee, rewers do przodu i ciągnik nam łagodnie rusza. Do tyłu tak samo. Jednym paluszkiem hydraulika. Ośka działa, klima chłodzi, nawet aż za bardzo. Włączę funkcję auto na drogę, czyli ciągnik będzie sam zmieniał nam biegi. Ostatni bieg ekonomiczny. Biegi ciągnik zmienia bardzo poprawnie. Przejście między zakresami jest płynne. Ciągnik nie zwalnia, nic tam się nie dzieje. Piątka i szóstka. Już zapieprzamy ponad cztery dychy na godzinę. Ciągnik nie, nie zgłasza żadnych usterek, awarii, błędów. Chodzi poprawnie, bardzo poprawnie, bardzo dobrze wręcz. Silnikowo zachowuje się bardzo dobrze, zdrowo, zbiera się odpowiednio. Zaraz będę folgował, ciągnik będzie sam zmieniał, zbijał nam połówki. Odbywa się to bardzo fajnie, płynnie, bez żadnego tarpania, szarpania. Naprawdę świetnie. Zatrzymam się, bo jedzie samochód.
Zawracamy na rewersiku. Bardzo ładnie, płynnie. Cyka tylko. Wyłączyłem tutaj na zakręt funkcję auto, teraz z powrotem włączam funkcję auto. Gaz w podłogę i ciągnik sam zmienia nam połówki. Bardzo ładnie, płynnie, bez szarpania, tak jak Dyna sześć powinna chodzić. Już jesteśmy na ostatniej połówce, na czwartym zakresie, na szóstym biegu i zapieprzamy. Ktoś się u nas zatrzymał w trawie. Jakby mało parkingu było, no ale co poradzić. Bardzo ładnie zszedł nam z połówek ciągnik. Mamy tutaj fajne siedemdziesiąt osiem dwadzieścia, dwie sztuki. Jedno w Autopowerze, drugo w Powerquadzie. Fajne ciągniczki. Też postaram się w wolnej chwili zaprezentować. Zaparkowaliśmy. Piszczał, bo nie wyrzuciłem rewersu, a na... zaciągnąłem ręczny. Bardzo szybko łapie moment obrotowy. Nie dymi, nie kopci. Chodzi świetnie.
Zapraszam do oględzin i do zakupu w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Chodzi bardzo dobrze, trzeba przyjechać, zobaczyć samemu na własne oczy, ponieważ film nieraz zniekształca, czy to obraz, czy to na przykład dźwięk silnika. Dlatego najlepiej oceniać maszynę osobiście na miejscu. Na pewno ciągnik chodzi bardzo dobrze. Zapraszam do oględzin i do zakupu. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.